Katechizm Kościoła Katolickiego, część pierwsza, wyznanie wiary, dział drugi, wyznanie wiary chrześcijańskiej, rozdział pierwszy, wierzę w Boga Ojca. Artykuł pierwszy, wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Paragraf szósty. Człowiek. Punkty trzysta pięćdziesiąt pięć do trzysta osiemdziesiąt cztery. Człowiek. Stworzył Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Człowiek zajmuje wyjątkowe miejsce w stworzeniu. Został on stworzony na obraz Boży, w swojej własnej naturze jednoczy świat duchowy i świat materialny. Jest stworzony jako mężczyzna i kobieta. Bóg obdarzył go swoją przyjaźnią. Punkt pierwszy. Na obraz Boży. Pośród wszystkich stworzeń widzialnych jedynie człowiek jest zdolny do poznania i miłowania swego Stwórcy. On jest jedynym na ziemi stworzeniem, którego Bóg chciał dla niego samego. Tylko człowiek jest wezwany do uczestniczenia w życiu Bożym przez poznanie i miłość. Został stworzony w tym celu i to stanowi podstawową rację jego godności. Czemu to, proszę, obdarzyłeś człowieka tak wielką godnością? Niewątpliwie stało się tak jedynie dla niepojętej miłości, dzięki której dostrzegłeś Twe stworzenie w sobie samym i w nim się rozmiłowałeś. Bo z miłości stworzyłeś go i dałeś mu istnienie, by radował się Twoim najwyższym i wiecznym dobrem. Człowiek, ponieważ został stworzony na obraz Boży, posiada godność osoby. Nie jest tylko czymś, ale kimś. Jest do-, zdolny poznawać siebie, panować nad sobą, w sposób dobrowolny dawać siebie oraz tworzyć wspólnotę z innymi osobami. Przez łaskę jest powołany do przymierza ze swoim Stwórcą, do dawania mu odpowiedzi wiary i miłości, jakiej nikt inny nie może za niego dać. Bóg wszystko stworzył dla człowieka, ale on został stworzony, aby służyć Bogu i kochać Go oraz by ofiarować Mu całe stworzenie. Jakaż to istota otoczona tak wielkim poważaniem otrzyma istnienie? Jest nią człowiek, wielka i wspaniała postać żyjąca, cenniejsza w oczach Bożych niż całe stworzenie. Jest nią człowiek, dla niego istnieje niebo i ziemia, morze i całe stworzenie. Dla jego zbawienia Bóg przywiązuje taką wagę, że dla niego nie oszczędził nawet swojego jedynego syna. Bóg nie przestał bowiem czynić wszystkiego, by doprowadzić człowieka do siebie i posadzić go po swojej prawicy.
Tajemnica człowieka wyjaśnia się naprawdę dopiero w tajemnicy Słowa wcielonego. Święty Paweł poucza nas, że dwóch ludzi dało początek rodzajowi ludzkiemu, Adam i Chrystus. Stał się, mówi, pierwszy człowiek, Adam, duszą żyjącą, a ostatni Adam duchem ożywiającym. Pierwszy został stworzony przez ostatniego, od niego też otrzymał duszę dającą życie. Drugi Adam umieścił swój obraz w pierwszym, gdy go stwarzał. Dlatego przyjął jego ciało i imię, aby nie zginęło to, co uczynił na swe podobieństwo. Jest zatem pierwszy Adam i ostatni Adam. Tamten pierwszy ma początek, ten ostatni nie ma końca, a jest w rzeczywistości pierwszy, jak to sam stwierdza, jam jest pierwszy i ostatni. Dzięki wspólnemu początkowi rodzaj ludzki stanowi jedność. Bóg bowiem z jednego człowieka wywiódł cały rodzaj ludzki. Wspaniała wizja, która pozwala nam kontemplować rodzaj ludzki w jedności jego początku w Bogu, w jedności jego natury, u wszystkich złożonej tak samo z materialnego ciała i duchowej duszy, w jedności jego bezpośredniego celu i jego misji w świecie, w jedności miejsca jego zamieszkania, ziemi oraz dóbr, z których wszyscy ludzie na podstawie prawa naturalnego mogą korzystać, by podtrzymywać i rozwijać swoje życie. W jedności celu nadprzyrodzonego, którym jest sam Bóg, do którego wszyscy mają dążyć. W jedności środków potrzebnych do osiągnięcia tego celu. W jedności odkupienia, którego dla wszystkich dokonał Chrystus. Prawo ludzkiej solidarności i miłości, nie wykluczając bogatej różnorodności osób, kultur i ludów, zapewnia nas, że wszyscy ludzie są rzeczywiście braćmi. Punkt drugi. Jeden ciałem i duszą. Osoba ludzka stworzona na obraz Boży jest równocześnie istotą cielesną i duchową. Opis biblijny wyraża tę rzeczywistość językiem symbolicznym, gdy stwierdza, że Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego stał się człowiek istotą żywą. Cały człowiek jest więc chciany przez Boga. Pojęcie dusza często oznacza w Piśmie Świętym życie ludzkie lub całą osobę ludzką. Oznacza także to wszystko, co w człowieku jest najbardziej wewnętrzne i najwartościowsze. To, co sprawia, że człowiek jest w sposób najbardziej szczególny obrazem Boga. Dusza oznacza zasadę duchową w człowieku. Ciało człowieka uczestniczy w godności obrazu Bożego. Jest ono ciałem ludzkim właśnie dlatego, że jest ożywiane przez duszę duchową i cała osoba ludzka jest przeznaczona, by stać się w ciele Chrystusa świątynią ducha.
Człowiek, stanowiący jedność ciała i duszy, skupia w sobie dzięki swej cielesnej naturze elementy świata materialnego, tak że przez niego dosięgają one swego szczytu i wznoszą głos w dobrowolnym chwaleniu Stwórcy. Nie wolno więc człowiekowi gardzić życiem ciała, lecz przeciwnie, powinien on uważać ciało swoje jako przez Boga stworzone i mające być wskrzeszone w dniu ostatecznym, za dobre i godne szacunku. Jedność ciała i duszy jest tak głęboka, że można uważać duszę za formę ciała. Oznacza to, że dzięki duszy duchowej ciało stworzone z materii jest ciałem żywym i ludzkim. Duch i materia w człowieku nie są dwiema połączonymi naturami, ale ich zjednoczenie tworzy jedną naturę. Kościół naucza, że każda dusza duchowa jest bezpośrednio stworzona przez Boga. Nie jest ona produktem rodziców i jest nieśmiertelna, nie ginie więc po jej oddzieleniu od ciała w chwili śmierci i połączy się na nowo z ciałem w chwili ostatecznego zmartwychwstania. Niekiedy odróżnia się duszę od ducha. W ten sposób święty Paweł modli się, aby nienaruszony duch wasz, dusza i ciało zachowały się na przyjście Pana. Kościół naucza, że rozróżnienie to nie wprowadza jakiegoś dualizmu w duszy. Duch oznacza, że człowiek począwszy od chwili swego stworzenia jest skierowany ku swojemu celowi nadprzyrodzonemu, a jego dusza jest uzdolniona do tego, by była w darmowy sposób podniesiona do komunii z Bogiem. Tradycja duchowa Kościoła mówi także o sercu, w biblijnym sensie głębi jestestwa, gdzie osoba opowiada się za Bogiem lub przeciw Niemu. Punkt trzeci. Mężczyzną i niewiastą stworzył ich. Równość i odmienność chciane przez Boga. Mężczyzna i kobieta są stworzeniami, to znaczy chcianymi przez Boga. Z jednej strony w doskonałej równości jako osoby ludzkie, a z drugiej strony w ich byciu mężczyzną i kobietą. Bycie mężczyzną, bycie kobietą jest rzeczywistością dobrą i chcianą przez Boga. Mężczyzna i kobieta mają nieutracalną godność, która pochodzi wprost od Boga, ich Stwórcy. Mężczyzna i kobieta mają taką samą godność, zostali stworzeni na obraz Boga. W swoim byciu mężczyzną i byciu kobietą odzwierciedlają oni mądrość i dobroć Stwórcy.
Bóg w żadnym wypadku nie jest obrazem człowieka. Nie jest ani mężczyzną, ani kobietą. Bóg jest czystym duchem, w którym nie ma miejsca na różnice płci. Doskonałość mężczyzny i kobiety odzwierciedla coś z nieskończonej doskonałości Boga, doskonałości matki oraz doskonałości ojca i małżonka. Jedno dla drugiego, jedność we dwoje. Mężczyzna i kobieta stworzeni razem są chciani przez Boga jako jedno dla drugiego. Słowo Boże pozwala nam zrozumieć tę prawdę w różnych fragmentach tekstu świętego. Nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Uczynię mu zatem odpowiednią dla niego pomoc. Żadne ze zwierząt nie może być tym partnerem mężczyzny. Kobieta, którą Bóg kształtuje z żebra wyjętego z ciała mężczyzny i którą przyprowadza do mężczyzny, wywołuje u niego okrzyk podziwu, miłości i jedności. Ta dopiera jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała. Mężczyzna odkrywa kobietę jako inne ja, tego samego człowieczeństwa. Mężczyzna i kobieta są stworzeni jedno dla drugiego. Bóg nie stworzył ich jako części i niekompletnych. Bóg stworzył ich do wspólnoty osób, w której jedno może być pomocą dla drugiego, ponieważ są równocześnie równi jako osoby i uzupełniają się jako mężczyzna i kobieta. Bóg łączy ich w małżeństwie w taki sposób, że stają się jednym ciałem. Mogą przekazywać życie ludzkie. Bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię. Przekazując swojemu potomstwu życie ludzkie, mężczyzna i kobieta jako małżonkowie i rodzice współdziałają w wyjątkowy sposób z dziełem Stwórcy. W zamyśle Bożym mężczyzna i kobieta są powołani do czynienia sobie ziemi poddaną jako zarządcy Boży. To władanie nie może być samowolnym i niszczącym panowaniem. Mężczyzna i kobieta stworzeni na obraz Stwórcy, który miłuje wszystkie stworzenia, są powołani, by uczestniczyć w opatrzności Bożej w stosunku do innych stworzeń. Z tego wynika ich odpowiedzialność za świat powierzony im przez Boga. Punkt czwarty. Człowiek w raju. Pierwszy człowiek nie tylko został stworzony jako dobry, lecz także ukonstytuowany w przyjaźni ze swoim Stwórcą oraz w harmonii z samym sobą i otaczającym go stworzeniem. Stan ten przewyższy jedynie chwała nowego stworzenia w Chrystusie. Kościół, interpretując w autentyczny sposób symbolizm języka biblijnego w świetle Nowego Testamentu i tradycji, naucza, że nasi pierwsi rodzice, Adam i Ewa, zostali ukonstytuowani w stanie świętości i sprawiedliwości pierwotnej. Tą łaską świętości pierwotnej było uczestnictwo w życiu Bożym.
Promieniowanie tej łaski umocniło wszystkie wymiary życia człowieka. Dopóki człowiek pozostawał w zażyłości z Bogiem, nie miał ani umierać, ani cierpieć. Wewnętrzna harmonia osoby ludzkiej, harmonia między mężczyzną i kobietą, a wreszcie harmonia między pierwszą parą i całym stworzeniem konstytuowała stan nazwany pierwotną sprawiedliwością. Władanie światem, które Bóg od początku powierzył człowiekowi, urzeczywistniało się przede wszystkim w samym człowieku jako panowanie nad sobą. Człowiek był nieskazitelny i uporządkowany w swoim bycie, ponieważ był wolny od potrójnej pożądliwości, która poddaje go przyjemnościom zmysłowym, pożądaniu dóbr ziemskich i afirmacji siebie wbrew nakazom rozumu. Znakiem zażyłości z Bogiem jest to, że Bóg umieszcza go w ogrodzie. Człowiek żyje w nim, aby uprawiał go i doglądał. Praca nie jest ciężarem, jest współpracą mężczyzny i kobiety z Bogiem w doskonaleniu stworzenia widzialnego. Harmonia pierwotnej sprawiedliwości, przewidziana dla człowieka w zamyśle Bożym, zostanie utracona przez grzech naszych pierwszych rodziców. W skrócie. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powierzyłeś mu cały świat, aby służąc Tobie samemu jako Stwórcy, rządził wszelkim stworzeniem. Człowiek jest przeznaczony do odtwarzania obrazu Syna Bożego, który stał się człowiekiem, obrazem Boga niewidzialnego, aby Chrystus był pierworodnym między wielu braćmi i siostrami. Człowiek jest jeden ciałem i duszą. Nauka wiary przyjmuje, że dusza duchowa i nieśmiertelna jest stworzona bezpośrednio przez Boga. Bóg nie stworzył człowieka samotnym, gdyż od początku stworzył mężczyznę i niewiastę, a zespolenie ich stanowi pierwszą formę wspólnoty osób. Objawienie pozwala nam poznać stan pierwotnej świętości i sprawiedliwości mężczyzny i kobiety przed grzechem. Z ich przyjaźni z Bogiem wypływało szczęście ich życia w raju.